No hej, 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 witajcie. Um, dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj będziemy sobie znowu sprawdzać serwery R P. Dzisiaj uznałem, że zagramy na jakimś um, niepolskim serwerze, na jakimś zagranicznym, na przykład um, West Coast. Ostatnio graliśmy sobie na L A, więc zagramy sobie na West Coastie. Widzę, że tutaj nie ma nic o, nic o odznakach, więc dołączmy sobie. Widzę, że jest niby dużo eventów, więc yy, zapowiada się ciekawie. Ja zachęcam Was w trakcie dołączenia do serwera Discord. Yy, link macie w opisie, niestety jest full, ale ja sobie poczekam. Może w końcu się uda dołączyć, oby, bo nie chce mi się czekać pięć lat, aby móc dołączyć do serwera. Okej, i tym razem się udało, za drugim razem. Świetnie. Więc przetestujemy sobie ten serwer, jak działa administracja i tak dalej. Mam nadzieję, że, ja, że będzie działać jak najlepiej. O, widzę, że było głosowanie przed sekundą, wygrało realistyczne R P. E, ciekawie. E, event, realistyczne R P. Jeść e, przepisowo, zatrzymuj się, zatrzymuj się, no do kontroli po prostu, jak policjanci ci będą gadali, jeśli jest to potrzebne. Dobra, jeśli potrzebujesz admina, napisz do mnie albo zadzwoń jakby pod ten numer alarmowy, y, pisząc admin, czyli po prostu tutaj klikamy na przykład policję, no w sumie to tylko policję i piszemy sobie admin. Więc tak to y, o to chodziło adminowi. No dobra, i tak się zastanawiam, czy nie pójść sobie na jakąś pracę, na przykład tracker. Tracker byłby dobry, bo byśmy sobie jeździli tutaj, tutaj, no a przy okazji byśmy robili realistyczne R P. Myślę, że to będzie całkiem fajny sposób na sprawdzenie, jak to tutaj wygląda. Będziemy też musieli jeździć po mieście i tak dalej, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Więc ja sobie pojadę już może do, do trackera, żeby rozpocząć służbę. O, widzę, że tu się coś wylało. O kurde, wypadek. No i jak ja mam teraz przejechać? Nie przejadę, bo jest wypadek. No dobra, ej, fajnie odgrywają. Spoko, tylko ja muszę teraz zrobić nawrotkę. Szybciutką. Dobra, a tu nikt nie widzi. Dobra, nikt nie widzi. Nawet jak to był admin, no to po prostu będę mieć przekichane i tyle. Ale ja chcę zostać sobie trackerem, no bo busiarz to trochę nie ma sensu. A jako tracker będę mógł sam sobie wybierać, gdzie chcę jechać. Oni widzę, że tutaj wezwali straż i tak dalej. Spoko. Nie chciałem też przejeżdżać tak na pałę, bo chcę też odgrywać trochę to R P, tak jak oni. Eee, no niestety wygrało jak na razie realistyczne R P. Chciałbym poczekać na może coś fajniejszego. Weźmiemy sobie, no jak na razie najdroższe w sumie zleconko. I nie możemy jeszcze mieć tego samochodu, chociaż on i tak nie jest jakiś super dobry. Yy, V-Max to widzę, że tu ta Scania jest tylko jakaś super dobra. Ale no dobra, weźmy sobie może... Może tego sto dziewięćdziesiąt koni ma w sumie. Nie ma tej podwójnej naczepy. Tu, dobra, weźmy to, to chyba jest najlepsze. Mogę sobie kupić Game Pass. Teoretycznie aż za trzysta pięćdziesiąt robuxów. Ale to jeszcze myślę, że nie ten moment. Niedługo będę kupować wszystkie Game Passy po prostu w grze.
Ale tak jak mówię, jeszcze chwila. Potrzebujesz admina, dobra, zadzwoń na policję i say, aha, dobra, czyli e, trzeba wykrzyknik admin. O i zobaczcie, tu mamy skrętną jakby, e, nie to, że to jak klocek się porusza, tylko normalnie jest to skrętne. Jak ja mam wyjechać stąd? No i słuchajcie, nie przejedziemy sobie tak za bardzo, bo jest wypadek. Czy on mnie tu puści? Dobra, no ja w sumie jadę w tamtą stronę, więc yy, sobie pojedziemy, tylko musi, tylko musi, kurde, pojawić się zielone światło i ja muszę tak troszeczkę nawrócić, żeby się tu nie zmieszczę w zakręcie. Nie, no nie stój tu, proszę, daj mi przejechać. Dobra, dzięki policjant. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Aaaa, dawaj, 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 mieść się, mieść się, kurde, nie zmieściłem się. Dobra, jedź, jedź. Nie, nie mogę się zmieścić, kurde, no i znowu czerwone. Ja nie mogę, no i się nie zmieszczę tutaj, nie przejadę. Nie mam jak autentycznie przejechać. W ogóle wszyscy sobie pojechali, policja, straż, medycy, co niezbyt dobrze o, o nich świadczy, okej, czyli pan tutaj wyszedł stąd w takim razie, ja mogę sobie po prostu teraz e, pojechać. Proszę nie stój tu policjant, błagam, daj mi przejechać. Dobra, git, nie zatrzymał się tutaj. O, i w ogóle kolejna osoba wyszła. O nie, jedzie za mną ten policjant. Dobra, czekam, jak włączy syreny, no to będę jakoś się zatrzymywać. Okej, a więc dostarczałem sobie pierwszą paczkę. Aktualnie to tutaj widziałem przed sekundą, ale wy tego nie widzieliście. Leciał admin nade mną, a ja się prawie nie zatrzymałem na czerwonym. Więc było, nie wiem, czy by mi nie dał kika, no bo teoretycznie trzeba jeździć przepisowo. No i teraz jedziemy z powrotem do Harbora. Aj, masakra, ale mamy zielone na szczęście. Trochę nie jadę w sumie realistycznie, no ale trudno. No i co, my widzimy się, jak stanie się coś ciekawszego, albo po prostu wyjdę z tej pracy. Widziałem dużo komentarzy, że co się stało z twoimi pieniędzmi i tak dalej. Bo to była seria od zera do milionera. Ja tu dalej, jak widzicie, mam jeden i siedem miliona, no prawie, no bo coś tam, e, jakieś mandaty dostałem i już nie mam jeden i siedem, tylko jeden sześćdziesiąt dziewięć. No ale mniejsza z tym. Na następnym live sobie jeszcze y, zarobimy na Koenigsegga i wtedy będziemy mogli już robić inne live'y. Tylko nie ukrywam, że przydałoby się w sumie trochę zarobić, bo tak mieć zero kasy, no to tak trochę e, słabo. No i co, my podjeżdżamy sobie, ała, z pierwszym zleceniem. Szczerze, ta ciężarówka jest taka wolna, nie wiem dlaczego. Ma sto dziewięćdziesiąt koni teoretycznie. W sumie tamte mają po dwieście czterdzieści, ale... Gas and Go now open for businesses. Co? Gas and Go jest otwarte dla biznesów? Okej, no ciekawie. No aktualnie to nic się nie dzieje, nudne, nudny event się wybrał.
I teraz bym może zajechał do... do szpitala, Boże, do miasta, ale ja tu za bardzo nic nie widzę z miasta. No weźmiemy to w sumie, niech będzie. W sumie to zajedziemy do miasta, bo są te apartamenty. I przypominam wam jeszcze, jeżeli ktoś z was nie subskrybuje, zapraszam bardzo serdecznie, jeżeli wam się podobają takie filmy. Przypominam, niedługo live, wy widzicie ten film w sobotę, więc live będzie w niedzielę. Dla, dla tych, co oglądają w ten sam dzień lub w niedzielę, może przed piętnastą, około tam piętnaście trzydzieści, no to będzie live. Zapraszam was bardzo serdecznie na niego. O kurde, to będzie ciężki zakręt do pokonania. O nie, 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 nie. Oj, oj, oj. Niedobrze, dobra, musimy wycofać sobie. Dobra, o Boże, jak ja mam się tu zmieścić z tym Koenigseggiem? Dobra, muszę wziąć taki zakręt. A, ciśnij Koenigsegg. Znaczy... Ej, no co jest? Nie mogę jechać. Ej, no co się stało? Dosłownie klikam wszystko i nie mogę pojechać. Co się stało z tą ciężarówką? Czy ja wjechałem za ostro w zakręt? Czy co tu się właśnie stało? Kurde, bo ja nie chcę dostać kika, a zaraz dostanę za czerwone światło. Halo, ciężarówka, no jedź, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Na co się czaisz? Dobra, chyba ja muszę kupić elektryczny, elektryczną ciężarówkę, kurde. Bo ta, no nie może w zakrętach się nawet zmieścić. Co się z nią dzieje? Jakiś błąd Emergency Hamburga tutaj. O, tu jest dwudziestka, zapomniałem, że to można tylko dwadzieścia jechać. I oni tu jakieś bombki w ogóle spuścili. Co tu się dzieje? Dobra, to mogę jechać dwadzieścia, bo mi dadzą mandat, a tego to bym nie chciał. Już byłem blisko dostania jednego. A widzę, że szczerze na tym serwerze za dużo się nie dzieje. Muszę sobie do Adaka pojechać. No, nie wiem, czy bycie właśnie tutaj e, ciężarówkarzem jest dobre. Tym bardziej z taką słabą ciężarówką. O nie, i dostanę mandat. No, no cóż, nie mam, nie miałem innego wyjścia, bo i tak bym nie zdążył zahamować. Ten typo z tyłu by we mnie wjechał, ale i tak kończymy tą pracę. O, nie spojrzałem nawet. I tak kończymy tą pracę, bo za bardzo ona mi się nie opłaca, widzę, z tym e, szrotem i spróbujemy zrobić jakiś realistyczny wypadek, chociaż tutaj to aktualnie e, no widziałem, że ktoś próbował zrobić realistyczny wypadek i za bardzo e, nikt się tym nie zajął. Dobra, weźmy już jakiekolwiek to zlecenie, niech będzie nawet to, bo pięć procent, kurde, to nawet mi dużo zabiorą. Okej, yy, policjanci mogą cię zatrzymać za jechanie na czerwonym świetle, przekraczanie prędkości, niebezpieczne jeżdżenie i ignorowanie znaków stop, yy, failing to use, ale tu już widzę, że nie dokończyli, że Nie wiem, może dokończą, ale bardzo dużo jest informacji, a mało się w ogóle czegokolwiek dzieje. Robiliśmy sobie trochę i nic niestety nie zauważyłem, jeżdżąc po całej mapie. cztery tysiące, spoko, mam jeden i siedem miliona dzięki temu. Wsiadamy sobie do naszego samochodziku. Oczywiście wybrałem taki, no bo przecież reszta może być zakazana, więc tak dla bezpieczeństwa pojedziemy sobie do miasta. Może jakieś, jakaś, jakiś pościg zrobimy, nie wiem. Bo nie, ja dostałem mandat od jakiegoś, chyba nie wiem, nie no, bo to nie były, nie było to y, fotoradar, tylko to musiały być, tylko to musiał być jakiś policjant. O nie, i tu busiarz, dobra, to tu trzeba grzecznie pojechać za nim. Nie wyprzedza się na zakręcie, o! Widzicie? I bym dostał admina. W sensie admin by mnie y, dziabnął za niebezpieczną jazdę. A migacz to gdzie, panie busiarzu? Czy pan tu nie ma przystanku? Może on sobie jeździ tak jakoś... Dobra, tu już mogę go dziabnąć. Dobra, więc go dziabnę sobie w sumie. Ten drugi to tu ma pewno przystanek, to go nie będę tutaj wyprzedzać, bo tu widzę, że nawet strażaki mają zlecenie. Szkoda, że nie nauczyli migaczów używać, ale no już nie będę się wypowiadać na ten temat. Okej, no tutaj coś sobie gaszą, jakoś tam odgrywają to R P. Nie będę kupować remote controlów, bo mnie jeszcze policja zatrzyma. No jak widzicie, adminowie jeżdżą, przynajmniej widziałem jeden samochód i bym już dostał zapewne jakiegoś kika albo jakieś ostrzeżenie, coś za to, że się nie stosuje do zasad. Okej, i mi ktoś dał znowu mandat, czyli tu jacyś tam policjanci się stosują do tego, w sensie kontrolują prędkość. O, co za typo, aż potrąbiłem na niego, bo to, to jakiś, no, chory umysłowo typ, no. Jeszcze nie umie jechać po rondzie, no co za typo. Jeszcze we mnie walnął na światłach. Nie, no nie wierzę, no w tego typa. Wy tego nie widzieliście chyba, bo wam to wy wyciąłem. Ale mniejsza o to. Spróbujemy zrobić może jakiś wypadeczek, bo już czas najwyższy. Okej, Gas and Go jest otwarty. Dobra, pojedziemy. Dobra, zobaczmy, co się dzieje w tym Gas and Go. Co tutaj można zrobić? Gas and Go. No i co? Nic tu się nie dzieje. Dobra, nie wiem, o co chodzi u nich z tymi ogłoszeniami. Okej. Nie wiem, czy to nie jest auto admina. Takie trochę podejrzane. Dobra, no nic się nie dzieje na tym Gas and Go. Co za typo. Okej, no szczerze jeżdżę trochę po tym mieście i tutaj za bardzo to się serio nic nie dzieje. Serio, no jeżdżę, jeżdżę, jeżdżę i nic. O kurde, to jest admin. O, dobra, coś się dzieje. Słyszę, jak jedzie na syrenach, wy tego nie słyszycie. O, ja tu jadę siedemdziesiąt, no dobra, ej, gdzieś jedzie. Jakoś awaryjnie. Pewnie ktoś go wezwał. Dobra, nie chcę mi się zwalniać na tych fotoradarach. Tylko zwalniam tak troszeczkę, żeby nie dostać... Yy, żeby nie dostać... Yy, kurde, skąd oni mierzą? Z drzewa czy co? Dobra, dam im już te parę expa, Jezu. Ale yy, po prostu, żeby nie, do, nie, żeby nie zostać złodziejem. O, sz-. Dobra, prawie temu typowi wyjechałem, ale już nie, nie, nie wiedziałem, co mam zrobić. Czy się wycofywać, czy...
Czy co, ale dobra, ważne, że się nic nie stało. No niby coś się miało dziać w Gas and Go, nic się nie dzieje. Ja nie wiem, może coś się dzieje w tym, w parkingu podziemnym, czy coś. No nie, ja muszę im tutaj napisać, kurde, jedź, jedź do przodu, kurde, no. I widzicie, ja nie mogę nawet nic, nie mogę nic napisać, kurde, no co to jest w ogóle, dobra, jadę, nie powinienem się przejmować tym nawet. A ja się tym przejmuję, nie wiadomo po co. No i co ty typie robisz? Czy on mnie zatrzymuje do kontroli? Serio? Za coś takiego? Czemu ten typo tak raszuje z fleszami i w ogóle... Nie, no ja nie rozumiem tych ludzi tutaj, naprawdę. No co za policjant? Ja go nie rozumiem. Zatrzymał się na środku drogi, zatrzymał się na środku ronda. Ja nie rozumiem tych ludzi, naprawdę. Aha, on jedzie sto, żeby mnie złapać na prze przekraczaniu prędkości. Ja sobie, sorry typie, ale ja sobie pojadę tym pasem i to jeszcze nie będę przekraczać prędkości. Bo ty to się jakoś... Nie, no ja nie, ja nie rozumiem tych ludzi i se zniszczyłem samochód przez niego, no. Ja nie wiem, co, co, co się dzieje z tymi ludźmi. No bardzo widzę, że tutaj nie potrafią co po niektórzy jeździć na tym serwerze. Ja rozumiem, że to jest wina jakby kierowcy, a nie y, serwera. O, nawet pachołki niesprzątnięte, nie no. Spoko. E, chyba nic nie będę sobie ulepszać, mogę sobie co najwyżej, nie wiem, tam hamulce ulepszyć, bo by się to w sumie przydało. Trzeba sprawdzić, jak działają hamulce i tak dalej. Czy to coś daje w ogóle? Piszcie, czy byście chcieli taki odcinek. Jestem bardzo ciekaw. Jeżeli chcecie, no to piszcie w komentarzach, że chcecie takowy odcinek. No to chętnie dla was takiego, taki odcinek nagram po prostu. Dobra, wyprzedzimy sobie tutaj Teslę, Dejon, dobra. Dobra, dostaliśmy mandacik, ale jakoś mnie tam mandaciki to nie obchodzą, szczerze powiedziawszy. Dobra, mamy znowu admina, znowu ten sam admin. Widzieliście tego typa z tego Bugatti? Nie, no ja muszę, ja muszę z nim pogadać. Nawet jak mam zostać kryminalem, to ja muszę sobie z nim pogadać po prostu. Co? Admin mnie zatrzymuje? Okej, zobaczmy. Moderator. Co takiego on chce? Co takiego zrobiłem? Słucham. Czy zakończy się to... O co mu chodzi? W jeden G T A Driving. Czy on mi wklepuje właśnie kika? Czy on mi wklepuje właśnie serio kika? Za niebezpieczną jazdę zapewne. Albo za to, że trąbiłem na autobus, który stał y, na środku drogi? Czy co? Bo nie rozumiem tego trochę. Okej, mogę jechać.
W sensie nie zrozumiałem tego, o czym on po prostu pisał, ale okej. Dlaczego w ogóle tu ciągle zmieniają pogodę? Ja tego nie rozumiem. Oho, admin się chyba wziął za, te, za tą B M K. Czekajcie. Czy admin się wziął za tą B M K? Dobra, słuchajcie, ja muszę zawrócić, sorry, ale ja muszę to zobaczyć, co tam się dzieje. Dobra, pomożemy mu. Pomożemy mu, nie ma problemu. Trzeba pomagać innym. Oho, P D widzę, że jest wołtowanie. Eee, no wypychamy ten samochód. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, wypchnięty. Dobra, pomożemy policjantowi. Dobra. Trzeba być miłym. Pomogliśmy mu, bo się zaplątał. Tylko szkoda, że niestety e, pościg nam uciekł. Za białą B M ką, nie przestrzegającą w ogóle przepisów. No ale okej. Nie wiem, czemu ten policjant się zatrzymuje. Nie zamierzam na niego trąbić czy coś. Oj, sorry. Kurde, no i nie zdążyłem za nim. Ach. A idź pan. O, tam widzę, że admin jakąś, y, jakieś zatrzymanie przeprowadził. No dobra, no coś robią ci ludzie, coś robią. Okej, jest nowe głosowanie. Dobra, gazu, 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 ja chcę tam jechać. Nie wiem, czy ja mogę tam głosować, ale zagłosujemy sobie. Niestety już e, powoli mój czas na ten film się kończy, więc ewentualnie e, po tym zrobimy po prostu sobie ten realistyczny wypadek. Może się uda, zobaczymy. Okej, widzę, że bardzo dużo aut tutaj stoi. Ja sobie wjadę w sumie do police station tutaj, bo czemu nie? No co za typo, co nie? No masakra, no ja se chcę tu zaparkować, a on mi wjeżdża, jakby nie widział, że chcę zaparkować. A idź z takimi kierowcami. Może tak w U S A jeżdżą. A ja stanę grzecznie, ładnie. Wyłączymy sobie światełka. Dobra, jesteśmy. Wyjdziemy drzwiami, tak jak normalni ludzie. Usiądziemy sobie tutaj. Widzę, że jakiś policjant zatrzymał kogoś. Dobra, zobaczmy, co tu się będzie działo na tym głosowaniu. Okej, czyli Bomber dostał bana. Okej, widzę, że jest tu jeden admin, drugi admin. Coś tam robią. No zobaczmy. Głosowanie. Słuchajcie, głosowanie było po około czterdziestu minutach, więc w sumie no trochę długo musieliśmy czekać na to. Czyli co około czterdzieści minut, albo jak im się znudzi, zmieniają. O nie, ktoś jest gołębiem. Kurde, weź, weź takich ludzi zestrzel, jak jest kryminalem. Serio będzie prezydent coś tam. No dobra, no czekamy w ogóle na głosowanie. Dlaczego, dlaczego się nie zaczyna głosowanie? No i co, no czekamy, czekamy, nic się tu za bardzo nie dzieje. Okej, jeden border, dwa karmit, trzy crime versus cops. Okej, border odpada. Albo dobra, w sumie border. Ja bym zrobił bordera, dlatego że ja i tak w tym nie będę uczestniczyć, tylko chcę zagłosować. No jedynek jest najwięcej. Jedynek jest najwięcej, no po prostu cokolwiek, no. Dobra, no nie wiem, dwójka może, bo to jest w sumie karmit. W sumie to też jest spoko, no to zagłosujmy. Dobra, nie będę zmieniać zdania. Jedynka to jedynka i tyle, chcę po prostu już stąd wyjść. Nawet nie wiadomo, co ten chłop napisał, no. Border. Okej, ale mamy i tak zostać na swoich miejscach, okej.
O, kolejny y, typa, co robi bomby. Wy tego nie słyszeliście, ale y, właśnie jak ktoś tutaj bombkę dał. Nie wiadomo kto. O, widzicie, tutaj, tutaj, tutaj przy samochodach ktoś dał bombkę. Jeden Osso, Tunel i Ares. No ja bym zagłosował chyba za trójką, no bo to jest chyba najlepsze. W sumie Osso też nie jest złym wyborem. No dawajcie panowie, szybko głosujcie, bo chcę zobaczyć, czy ktoś do mnie tam przyjedzie. Czy nie. Border at Osso. Dobra, git. Wychodzimy. Boże, teraz wszyscy będą masowo stąd wyjeżdżać. Trzeba szybciutko wyjechać, żeby dać radę wyjechać, bo to będzie chyba najcięższe. Dobra, wyprzedzamy Porszawę. Co to jest w ogóle za samochód tam? Dobra, Porsche, nie znasz się, w ogóle się wszyscy nie znacie. Ochoty po mnie challenge'uje. Dobra, ja stąd spadam w prawo. Nie chcę się z nimi ścigać, chociaż typo miał taki sam samochód jak ja, ale może stuningowany. I ja sobie po prostu pojadę tutaj i powiedzmy, że nie wiem, gdzie zrobić ten wypadek. Może po prostu tutaj, o, uderzyliśmy hop w słup. Albo dobra, nie, no to jest trochę chyba za słabe, tak szczerze. Wszyscy tu teraz będą lecieli na Osso w sumie do wypadku, więc ja bym tego w Osso nie robił. Dobra, zrobimy sobie hop, że powiedzmy, a nie, może nie w to drzewo. Albo dobra, ym, skręcaliśmy, albo skały, o tutaj, dobra, dobra, mam już fajne miejsce. Hop, przejechaliśmy na przykład przez to, okej. I tak walnęliśmy w to drzewo. O, git, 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 git. Włączamy awaryjki, światła, ręczny i dzwonimy. Dzwonimy, zobaczymy, czy ktoś przyjedzie w ogóle. Więc dajmy, powiedzmy, yy, crash. Dobra, zobaczymy, czy ktoś przyjedzie. Okej, lewy pas jest dla y, samochodów jakby... Ej, to dobrze to zrobili. Lewy pas jest tylko, powiedzmy, dla policji, straży i medyków. I oni mogą przejeżdżać, jakby jak mają jakieś zgłoszenie, mogą przejeżdżać sobie bez problemu. A reszta ma tylko prawy pas, cywile. No dobra, chciałbym, żeby ktoś tu przyjechał. Błagam, wysłałem im już, bo zobaczcie, nie mogę wysłać kolejnego, ale wyślemy, nawet jeżeli bym mógł, jeżeli by się tam, nie wiem, nie wysłało, to wyślemy jeszcze drugą wiadomość. Jak widzicie, nie mogę, więc wysłałem. Zobaczymy, czy jakiś policjant przyjedzie. Zgasimy silnik, żeby się paliwko nie marnowało, ale chyba nikt nie przyjedzie i chyba najważniejszy test, w sensie najważniejszy, no bo to przez niego robi się R P. Ja wiem, że jest border R P, no ale i tak, no, trochę słabo, no ale dobra. Chyba nikt nie przyjedzie, bo policja to by już tu na gazie chyba przyjechała. Adminy, admi, adminowie nawet to zobaczyli. No, widzę, że tu się za bardzo to nic nie dzieje, no dokładnie. Nikt chyba nie przyjedzie. Poczekam jeszcze, tak z dwie minutki pojedziemy na border. Zobaczymy, jak to tam wygląda. W końcu się trafił fajny event. Jak widzicie, administracja działa, próbuje, banuje, jeździ, kontroluje. Yy, robiła nawet pościg za tym B M W. Zasady bordera. Nie ma skipowania jakby, nie ma trąbienia, zabijania i nie ma stopsticków. Okej, ciekawe jak będą się do tego ludzie stosować. Nie można nawet trąbow-, y, trąbić?
Yy, jakby omijanie yy, będzie skutkować kickiem. Okej. Nie, słuchajcie, myślę, że nie ma to za bardzo sensu. Wszyscy policjanci się rzucili na bordera. Okej, tu będzie ciężko mi wyjechać. Dobra, wyjechałem. Więc my też sobie pojedziemy na bordera, nie będziemy gorsi. E, tylko trzeba od tej strony, a nie chcę zostać kryminalem. Mogę dostać mandat, ale nie żeby zostać kryminalem. No trochę tych mandatów dostałem. siedem tysięcy w tuning garażu aż wydałem. Deją, a, bo kupowałem lepsze so, y, te hamulce, które jakoś nie wiem, czy działały, szczerze. Dobra, pojedźmy sobie na Osso, na tego bordera. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Widzę, że coś tutaj się pali. Tak, pali się. Czy strażacy się tym zajmą? Jak na razie to nie widzę, żeby się tym zajmowali, ale nie mogę nawet wysłać emergency calla, więc tak to wygląda. Dobra, gdzie jest ten border? Od której strony? No Osso to chyba z tej strony. Tak, z tej strony jest border. E, dobra, nikt nie musi widzieć, że przejeżdżam na czerwonym. Lewy pas miał być dla samochodów e, jakiejś tam pogotowia, a widzę, że nie jest. Boże, ile samochodów jest tu w kolejce. Okej, no nie wiem, co tu się dzieje, ale trąbią ile wlezie. Lewy pas miał być dla samochodów y, typu policja, straż, y, medyk, a jak na razie to nie jest. Ja tylko słyszę trąbienie, wy tego nie słyszycie, ale trąbią ile wlezie. To Lambo to powinno się wycofać. A nie, no, Lambo jeszcze uderza we wszystkich, zawraca pod prąd. A nie, nie wolno trąbić, a tu jak na razie każdy trąbi. Dobra, chyba go nie skikują. Dobra, tu się za dużo dzieje, kurde, na tej granicy. Co tu się dzieje, to ja nie mam pojęcia. Dobra, słuchajcie, nie chce mi się stać w tym korku. Yy, I słuchajcie, w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek. Ym, ja oceniam ten serwer, myślę, że na takie mocne pięć na dziesięć, coś takiego. No bo nie było idealnie, nie przyjechali do mojego zgłoszenia. Fakt, że był border, ale chyba aż, yy, słuchajcie, zobaczmy ile, chyba aż czternastu policji nie potrzeba, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. My widzimy się już w kolejnym odcinku. Obejrzcie jeden z tych odcinków, bo naprawdę warto. Zapraszam na serwer Discord. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.